Ej, e, Bartosz, wiesz za, za czym jestem?
Tak?
O, właśnie, go head, head and brain. Dajmy head and braina może, co?
Dawaj, dawaj.
Mi się wydaje, że ty, no, no wiadomo, nie? Ty pójdziesz z, y, y, z Prusikiem, tak?
Brusikiem. Okej, okej.
No.
A my pójdziemy ze Slayproxem.
Ej, a to spoko.
O, dokładnie, dokładnie. Ja w ogóle, i, i w ogóle właśnie, ja jakby, to pewnie będzie moja ostatnia partia, bo ja muszę jeszcze lecieć.
Dobra.
Yy, idę sobie, idę sobie w ogóle piątek wieczór, zajebiście panowie, gramy w szachy, widzowie oglądają szachy, ja później idę sobie ten, e, popływać na basenie, zdrowy tryb życia.
Ale zajebiście.
Yy, co to, stary, pójdziemy spać o dwudziestej trzeciej, a nie, bo ty masz streama, to pewnie później pójdziesz spać, ale...
A ja byłem na rowerze.
No ja jestem uzależniony. Ja jestem uzależniony od szachów.
Pierwszy raz od dwóch lat.
Na rowerze byłeś?
No, zacząłem chodzić na rower.
Super. Czy my możemy jeszcze ustalić, kto jest głową, kto jest y, y, ręką? Y...
A, a, no dobrze, to jest najmniej zbalansowane.
Ja bym chciał bierkami ruszać. Ja i Slay, ja i Slayprox ruszamy bierkami.
To...
Spoko.
Chłopaki, jak robimy?
No już powiedzieliśmy.
Gramy, Bruce, wyzywaj.
Ja wyzywać, tak?
Tak.
Kogo?
Mnie.
Gruby jesteś.
Czekałem na ten dowcip, no.
Wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem.
Tak, każdy, każdy, każdy wiedział, nie?
<laughs> Ale najgorszy skurczynki teraz to widzowie, którzy się śmieją, X D D piszą, a jak ja mówię, dobra, widzowie, wyzwijcie mnie na pojedynek, to chcę zagrać i wiesz, multum wyzwisk i sami się z tego śmieją. Ale jak Brusik powie, to już, wiesz, to już trzeba tutaj.
I w czwórkę siedzimy?
Jest.
Ta.
Tak, my razem w teamie, Brusik.
Dobra, dobra.
Pion.
A, dobra.
Jest! Dobra, jest szansa, Brusik, bo Patec nie gra E cztery, więc zaryzykujmy, odegrajmy pion.
Goniec.
Dobra, Brusik, skoczek.
Skoczek.
Musisz, Slay. Nie będzie drugiej takiej okazji.
Brusik, ja, ja czuję się o tyle dobrze, że tyle, ile ćwiczyliśmy to przez to pół roku, ze sto godzin i tych różnych pułapek, że jak tu damy dupy. Dobra, słuchaj, Brusik, skoczek. Tak jest.
Skoczek.
Pionek.
Co tutaj się grało?
<laughs> Jak tu grać?
No.
Jak tu gra?
Dobra, i teraz jest ważny moment, bo tu goniec można jakby, wiesz, mm, rozumieć na wiele <laughs> sposobów, ale mam nadzieję, że to jest ten słuszny.
Okej, to hetman.
Skoczek.
To nie są majtki, tylko to jest yy, pa... bandana. <laughs>
Hetman.
Pionek.
Mam nadzieję, że ten.
Stary, bawimy się, nie?
Dobra, dobra.
Koniec. <laughs> Ale jesteś losowy czasami, nie?
No dlatego mam nick Random Bruce.
<laughs>
<laughs>
Chyba nie myślisz, że ten random znalazł się <laughs> przez przypadek.
Star- właśnie, rozmawiałeś ze swoją mamą po tej rozmowie ze mną, że to nie ja do niej mówiłem jak debil, tylko puszczali alerty dźwiękowe.
Tak, tak, tak. Tak, mama cię polubiła. Tylko nie podrywaj jej już.
Pionek.
Co?
Pionek, tak?
Na P W, no pisałeś do niej.
Tak, pionek.
Nie, no co ty gadasz?
<laughs>
<laughs> Nie no, nie pisałem do twojej mamy, ty. A...
Mówi, że jest bardzo ładna i coś tam tak słyszałem.
Ale to nie do, to nie do mnie, tylko do ciebie.
Czekaj, czemu pisałeś do jego mamy?
No. A ja myślałem, że czat, ja myślałem, że czat wie.
<laughs>
Aha. Zlikowałem coś?
O, a ja myślałem, że obiecałeś, że nie powiesz. Goniec. <laughs> Mamy taki niepisany układ, że ja stukam matkę Bruce'a, a Slay Ole. <laughs>
<laughs> Ja pierdolę.
Ej, nie, to jest żart. Ej, właśnie, moment. To wszystko jest żart, moi drodzy. I Slay, tutaj takie pytanie do ciebie. Czy jakby Justyna ma pełen luz, że tak czasami sobie coś tam widzowie żartują, nie?
E, tak, tak, ma, ma.
Jest pełen luz, bo ja wiem, że na przykład to różnie, wiesz, może być.
Nie, ja właśnie bałem się o was, że wy nie macie, znaczy nie, że nie macie luzu, tylko że to, wiesz, wprowadza jakąś taką nieprzyjemną atmosferę.
Nie, ja, ja mam totalną chillerę.
A! <laughs> No to... To dobrze, Bruce.
No dobra. <laughs> No to, no to dobra, to dalej możemy to robić. Znaczy w sensie żartować oczywiście.
Jak coś to król, nie?
Dobra, Pates już pewnie liczy trzydzieści ruchów do przodu, jestem gotowy.
Nie, ja powiedziałem król trzy razy.
Dzięki za Prima.
A, przepraszam, nie słyszałem cię, przepraszam.
Nie, bo ja mam chyba cicho mikrofon, nie?
E, ale wiesz co, ja też tak mam, ale to chyba i
Dobra.
Brusik?
tak zmienia, wiesz?
Hetman.
Oho.
Czekaj, bo zgubiłem ten pan.
Wszystkie oczy na mnie.
Co to jest w ogóle bandana? Tak serio.
No, no bandana to masz na głowę, a masz jeszcze chustę na buzie i to jest...
Nie no, ale serio, dobra, wpiszę sobie w Google, bo chyba mi nie powiesz, co to jest.
Arafatka! Bandanę masz na łeb, arafatkę masz na twarz.
Jezu, a arafatki w gimnazjum były top, jedną, jedną z takich rzeczy, co ludzie wszyscy nosili.
To z tymi takimi zębami yy, tego, nie? Takimi strasznymi zębami.
No takie jak chustka taka, yy, babcina.
Tak.
Mówisz hetman, tak?
No, no jakby nie masz dużo do wyboru. A, pff, <laughs> rozmowa chuj z butem?
Hmm.
Nie, dogadaliśmy się chyba.
Skoczek. Jasny gwint. No dobra.
E, dobra, to mam zagrać. Halo.
E, nie, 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 ja teraz, ja teraz. Kurczę, opcji jest kilka.
Nie mogę. Pates musiałbyś zobaczyć swoją minę też jako reakcję, tak? Ej, a taką ciekawostkę ci sprzedam.
No czasami. No.
Zgadnij, ile Bruce ma lat. <laughs>
Dwadzieścia... Dwadzieścia... Dwa?
Jest chyba z najstarszy z nas wszystkich.
Dzięki. Ty cholera i okulary.
Wyglądasz młodo.
No dwadzieścia osiem mam.
Dobrze, fajnie się bawimy.
Dobra, e, agresywnie.
Okej, Brusik, teraz jakby... A, nie mogę tak mówić.
Bartku, ty mi nie ufasz?
Nie, za chuj.
<laughs>
Została mi mawka po kursie nurkowania.
Ale robiłeś ten taki yy, z butlą?
Tak, z butlą pełnoprawny kurs, ale zrezygnowałem, wiesz?
Czemu? Koczek, skoczek.
O, kurczę, a tak do ciebie tylko zadam jeszcze pytanie, Brusik. Jak powiedziałem hetman i powiedziałem król, to dlaczego zdecydowałeś się jednak <laughs> zrobić krótką, jak zrobiłem, zrobiliśmy miejsce na długą?
Tak? No. Aha, wiesz co, zamyśliłem się. Nie, nie pomyślałem teraz, wiesz, Bartusiu?
Okej, spoko, spoko. Wyjątkowo.
A, a jest...
O kurczę, ale ja teraz jestem ciekaw. Jezu, ale ja coś nie wiem. Ja stary, nie no. Lubisz się bawić?
Dawaj, bez overthinkowania, no dawaj, no. Okej.
Okej, i teraz Bruce gramy pion. Tu nic nie ma, tu nic nie ma, Bruce. Jesteśmy turbo free, turbo fine.
Ja bardzo lubię na basen chodzić, na termy i na sauny.
Szacunek dla Pateca, że specjalnie przyleciał z Afryki na streama.
Spoko.
Tak, moi drodzy, to bardzo miłe właśnie, że Patec specjalnie jeszcze dzisiaj przed chwilą wrzucił filmik, jak tam zwiedza ostatni koniec świata i specjalnie szybko samolotem do nas, do Polski, żeby tylko zagrać szachy z naszą. Mega miłe, Patec, dziękujemy, bo właśnie donate był.
Ja też.
Nie, ogólnie to...
Fajnie, że cię poznałem, Patec. W ogóle lubię twoje filmiki oglądać i mega mi się podobało, jak <laughs> plujesz kulkami gówna.
Super.
To było zajebiste.
<laughs> No, spoko. Jest coś takiego jak olimpiada w Afryce.
<laughs>
O kurde, to brzydko zabrzmi, ale jest tak zwana safari olimpiada i tam masz rzut na przykład gównem e, bawoła, e, bo on wygląda jak dysk. Plujesz właśnie e, kulkami gówna z antylopy, bo one nie śmierdzą, bo tam jakiś nie ma tych kwasów i one są roślinożerne. Jest coś tam jeszcze, dużo gówna jest tam ogólnie, nie? A poczekaj.
Goniec, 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 Bruce.
Jaki? To tak.
O, bo, no, ale po co?
No oni też, po, oni też poddymili, jest gitarka przecież.
Ale nie trzeba dymić na siłę, mogliśmy wygrać w fajnym stylu, spokojnie, a teraz to tak niekoniecznie to dobre jest, rozumiesz? Ale okej, gramy, gramy, jest w porządku.
Skoczek.
O bracie, dobra.
Ty, Bartuś, ale ten, ten ruch g- g- gońcem jest taki zły według mnie. Zobacz, gdzie Hetman jest, nie?
W dupie. To było słabe.
<laughs>
Jak na to ile ćwiczymy, to chyba jesteś świadomy, że to jest złe posunięcie, nie? Tak obiekt...
Wiem, tak, ale chłopaki też poddymili tutaj tym
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Spoko to.
skoczkiem.
I Afryce czy w partiach szachowych Bruce'a?
Bartosz jest, Bartosz jest głową, to nie będzie ten poddania na końcu, bo dobra partia.
H M.
Rycersko. Ej, a właśnie, to wam powiem ciekawostkę, bo wczoraj mówiłem, mówiłem ci Slay ostatnio, nie? To jeszcze sprzedam chłopakom, że yy, wyobraźcie sobie, Brusik i Patec, że dawno temu, tak w okolicach średniowiecza, jak jeszcze szachy były grą taką rycerską, to uznawane było, że jeżeli nie przyjmiesz poświęcenia, figury załóżmy, to jesteś, yy, wiesz, niehonorowy. I po takiej partii szachów, gdzie zachowałeś się niehonorowo, nie zagrałeś, yy, przyjęt...
Cinali łeb?
Nie, nie przyjąłeś poświęcenia, to wyobraźcie sobie, że wyzywali się na pojedynek, na szpady. Na przykład na śmierć i życie w grze komputerowej, rozumiesz? Niezłe jaja. Tak było, moi drodzy. Dobra, goniec. Ja pierdolę, no.
Król.
Dobra, król. Tego się nie da na szczęście spierdolić, więc...
Hetman.
Wieża.
Król.
Wieża.
Goniec.
No pionek, pionek, pionek powiedziałem.
Hetman. Hetman, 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 no.
<laughs>
<laughs> Dobra, yy, goniec, koniec. Jest jeszcze git, jest spoko.
Hetman. Sleju mamy minutę trzydzieści.
A dobra, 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 dobra.
Hetman. Git.
Yy... Okej. Hetman Bruce. Czemu bandanę zdjąłeś?
Pionek.
Yy, Hetman. <laughs> Może teraz się uda. <laughs> Ale Bruce, serio, spoko partia. Tak żebyś nie myślał.
<laughs>
Ja się dobrze bawię, przysięgam.
Nie no, poddymione ruchy były.
Hetman!
Hetman, no Hetman, Hetman. Ale poczekaj, bo Hetman nie musi znaleźć niż Hetman za pionka, tylko Hetman po prostu. Hetman, no nie? Że wiesz, że Hetman.
Jezu, nie wiem gdzie. Tu.
<laughs> Prawie.
Yy, już patrzę. Kurde. Yy, wieża.
Och. Dobra, stary, pion. O, k***a, za dużo zaryzykowałem, mówiąc chyba pion. <laughs> O!
Pion.
O.
Hetman, Hetman, Hetman.
Wieża.
No co, Hetman.
Wieża.
Mm.
Okej, jeszcze jest szansa.
Mm.
Dobra, yy, stary. No, Hetman. Kurwa.
Czy ja ten? Hetman.
To już ruch temu, ruch temu
Ile to wisiało?
A.
było.
Ruch.
Bruce, Bruce, jak nam się
No, no, no.
Przepraszam.
pali dupa i mówię Hetman i widzisz takiego aktywnego Hetmana, to chcemy go wymienić. Wymienić słabą figurę naszego Hetmana za mocnego Hetmana, a jak ty się rzucasz do ataku, a nam się pali dupa, to tak to nie.
Aha.
Panowie, muszę zdupcać. Było zajebiście, ale jest ten.
No, dobra.
Mam nadzieję, że się dobrze bawi.
Dzięki wielkie za partyjki, fajnie było.
Fajnie się zagrało, fajne gierki. Bruce, zajebista pierwsza partia. No Slayprox też, kurde, stary, tak sprogresowałeś, że to szok, nie? Yy,
Miło było poznać.
Dziękuję bardzo.
wzajemnie. I mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawili tutaj też i, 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 i do, do następnego. Na razie czat, na razie wam, cześć.
Dobra, trzymaj się, stary, elo.
Trzymaj się.
Powodzenia, trzymaj się.
Elo.
Dobra, to trzymajcie się.
No, trzymaj się, Slay, fajnie było.
<laughs> To
Miłego. Dziękuję w ogóle bardzo za gry, komentarz i
Siemanko.
podoba mi się plan.
fajna okazja zagrać z Patecem była, no bo też, oj, będzie jeszcze większy progres.
Dobra, my się jeszcze zgadamy, stary.
Dobra, zgadamy się. Powodzenia w co, czymkolwiek, co będziecie robić. Trzymajcie się, elo.
Dobra, hejka, siemka.
Papa, trzymaj się, papa.
Oj. No to co, Bruce, randka?
No to.